Patryk, w trzecim meczu serii pierwsze zwycięstwo GKS-u Katowice. Jak opiszesz naszą grę dzisiaj?
No myślę, że fajnie zaczęliśmy, tak? Strzelamy szybko gola, ta pewność idzie w górę. Wiedzieliśmy, że to będzie mecz albo być, albo nie być tak naprawdę, no bo z 0-3 już by ciężko było wrócić, ale wiara w nas była cały czas, że dzisiaj wygramy i w poniedziałek chcemy zrobić to jeszcze raz.
Czym się różniła dzisiejsza GieKSa od GieKSy z Tychów?
Ech, kurde, no nie wiem. Ciężko mi teraz tak na gorąco powiedzieć, ale dzisiaj no naprawdę walczyliśmy jakby to był nasz ostatni dzień, także musimy tak grać w każdym meczu, to jest finał, gramy przeciwko bardzo dobrej drużynie, ale my też jesteśmy bardzo dobrą drużyną i dzisiaj to pokazaliśmy.
I też na pewno warto podkreślić rolę obrony dzisiaj i samego Jaśka Murarza, bo kilka razy nas ratował z poważnych opresji.
No tak, Jasiek dzisiaj zrobił zajebistą robotę, nie ma o czym gadać i myślę, że cała drużyna zrobiła super robotę. Jeden dzień musimy odpocząć, zregenerować i w poniedziałek następna bitwa.
W poniedziałek czasami nawet jeśli tych sił zabraknie, to ten doping niech niesie.
No tak, kibice są fantastyczni. Wiedzieliśmy, że mecze u siebie przy ich wsparciu będą no łatwiejsze gdzieś tam dla nas i dzisiaj to było widać.
Dziękuję Ci bardzo.